Jan podczas mojej wycieczki rowerowej podobno coś mówił. Nie wiem co, ale wiem, że mówił o Anieli. Miejmy nadzieję, że to nie będzie to, co o tym myślę. Na szczęście telefon mamy w domu, więc nikt do mnie es em esa o tym nie napisze, więc mogę się uspokoić. O, hej Milan, konkurencie. Jak tam?
Dzięki za komplement.
Tylko dziękujesz za komplement? Opowiadaj. Podobno jakaś sytuacja z Anielą jest i podobno też Jacka wsadziłeś do pralki.
Nie będę ci mówił tej sytuacji z Anielą, albo dobra, powiem, napiliśmy się i tyle. A co do tego wsadzenia Jacka do pralki to tylko się bawiliśmy jak trzylatkowie, przemyślałem to sobie i zauważyłem, że to co robię jest głupie i zaniża mi po prostu I Q.
A, bo coś tam Jan szeptał do jakiegoś jego kolegi o tym, dlatego pomyślałem, że była jakaś sprawa. Tak myślałem, że Jacka nie wyprałeś, w końcu jakbyś miał to zrobić?
Wsadzenie człowieka do pralki to głupi pomysł tak w ogóle. Dobra, to pa.
Pa.